Wielkie zwycięstwo dla rolników, że nareszcie będą mogli sprzedawać żywność swoją wyprodukowaną w domu, a konsumenci nareszcie będą miały, mieli łatwy dostęp, dostęp, do, dostęp do tej ustawy. Ta ustawa ma wejść w życie pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego i zamiast y, ułatwić tą sprzedaż bezpośrednią, utrudniła. A o tym opowiedzą rolnicy z krwi i kości, czyli Jolanta Dal i Bogdan Hara, Podkarpackiej, Świętokrzyskie.
Dziękuję bardzo. To taki trudny temat, ale postaram się Państwu tak to przedstawić, żebyście zrozumieli, że ta ustawa i treść tej ustawy nie dotyczy tylko nas, rolników, którzy chcą produkować i sprzedawać, ale przede wszystkim godzi w każdego polskiego obywatela, nie tylko utrudniając, ale wręcz uniemożliwiając mu taki powszechny dostęp do tej zdrowej takiej żywności, do której konstytucja powinna nam zapewnić. Więc my jako rolnicy przyjrzeliśmy się z tej ustawie, bo liczyliśmy na to, że w końcu będzie, będziemy mieć otwartą drogę, żeby dzielić się tą nadwyżką wyprodukowanej żywności w swoich gospodarstwach. No i otwarliśmy szeroko oczy, okazuje się, że no, to jest jakaś jedna wielka pomyłka. Więc ja postaram się Państwu tak przedstawić to w bardzo prosty sposób. W dzisiaj nie tylko zawarliśmy taką uwagę i krytykę w tej ustawie, ale również wyszliśmy z propozycjami. Te propozycje, które mają, powinny naszym zdaniem znaleźć się w rozporządzeniu bezwzględnie, bo jeśli ich nie będzie, to nie jest prawdą, że to jest naprawdę na rzecz rolników i konsumentów. Te nasze uwagi, propozycje przesłaliśmy jeszcze w lipcu do Urzędu Wojewódzkiego w Rzeszowie. Czekamy, co będzie dalej. Otóż pierwsze podstawowe coś, co zauważyliśmy w tej ustawie, która ma obowiązywać od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku, nie ma zmiany definicji działalności rolniczej. Dotychczas funkcjonujemy w takiej definicji, gdzie działalność rolnicza dotyczy produkcji zwierzęcej lub roślinnej oraz usług rolniczych. Natomiast nie ma mowy o, nie, nie ma tam mowy o rolniku, który produkuje, przetwarza i sprzedaje. Nie wiemy na podstawie tej ustawy, jak taki rolnik będzie traktowany. Jeżeli intencja ustawodawcy jest naprawdę szczera, to bezwzględnie rozszerzenie definicji działalności rolniczej powinno znaleźć się w rozporządzeniu. Natomiast tego nie ma. Jeżeli będzie poszerzona ta definicja, to te dalsze wątpliwości znikną. Jeżeli natomiast nie będzie, no to kolejne pytanie, jak taki rolnik będzie traktowany? Czy jak rolnik ryczałtowy, Funkcjonujemy w dzisiejszym takim prawie, że jeżeli przekroczy się dochód dwudziestu tysięcy rocznie, obowiązuje kasa fiskalna. Natomiast ustawa, która jest tak świetnie zaprezentowana, pozwala osiągać dochód do stu pięćdziesięciu tysięcy euro rocznie i na podstawie tylko, prawda, zapisków w zeszycie. Pytam się, gdzie logika ustawowa, gdzie spójność ustawowa? Nic o tym nie wiadomo. Kolejny, kolejny coś, co nas uderzyło, i myślę, że nie tylko nas, rolników, ale również powinniście Państwo to odczuć jako każdy polski obywatel. A otóż to, że niby można produkować tą żywność, niby można sprzedawać, ale tylko we własnym gospodarstwie, tylko na targowiskach niezadaszonych. Bzdura. Pytam się, co się dzieje? Proszę Państwa, jak można, jak można tak podejść do, jak można powiedzieć, że ktoś podszedł do tej ustawy poważnie? Dlaczego nie jest tak jak w innych krajach, że nasze dzieci w szkołach mogą żywić się żywnością zakupioną od lokalnych rolników? Ta ustawa to uniemożliwia. Zrozumcie, to dotyczy nas wszystkich, nie tylko rolników. Ta ustawa nie, nie nam to uniemożliwia, ponieważ pozwala nam tylko na terenie gospodarstwa lub na targowiskach niezadaszonych. Mamy swoje propozycje. I teraz tak, kolejna rzecz, kwota, o którą chodzi w tej ustawie, sto pięćdziesiąt tysięcy euro rocznie, to jest około sześćset tysięcy złotych. Pytam się, dla kogo ta ustawa jest? Proszę Państwa, nie dla rolników, nie dla małego polskiego drobnego rolnika. Definicję, jak my rozumiemy drobnego rolnika, opracowaliśmy, przedstawiliśmy to również. To jest dla przemysłowców. O tym ja mówię, jeżeli ktokolwiek wie, jak funkcjonuje ręczna robota, ręczne wytwarzanie zdrowej żywności, to nie jest ustawa dla drobnych rolników. To jest dla przemysłowców, którzy będą mieć furtkę, żeby płacić dwa procent podatku. Kolejna, y, kolejna taka kwestia, y, najbardziej y, też bulwersująca, otóż to, że y, ta ustawa dotyczy tylko kwestii podatkowych. Dalej temat tabu, jeśli chodzi o kwestie sanitarne, weterynaryjne, jak ta ustawa ma się do, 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 tych, do produkcji w ramach M O L, która do tej pory obowiązywała. Nie ma. I teraz zastanawiamy się wspólnie, czy to jest kwestia niedopatrzenia, bałaganierskiego podejścia do tej ustawy, czy to jest celowe. Ja jedno chciałam przekazać Państwu, że ta ustawa, chociaż dotyczy rolników, którzy chcą produkować i sprzedawać, w konsekwencji, i tak mówię reasumując, uderza w każdego polskiego obywatela, uniemożliwiając mu, utrudniając mu powszechny dostęp do zdrowej żywności. To są moje uwagi. Natomiast jeśli chodzi o, ja mówię, tu jakieś błędne koło. Tutaj ludzie, którzy stanowią to prawo, jakby nie rozumieją, nie chcą rozumieć, udają, że nie rozumieją, kim jest rolnik.
No, według mnie i według rolników, prawdziwych rolników, rolnikiem nie jest ten, co ma kilkaset tysięcy trzody chlewnej. To już jest przemysłowiec. Rolnikiem nie jest ten, kto ma kilka tysięcy krów, proszę Państwa. Jak można w takiej y, skali y, stosować praktykę rolniczą? Taką zdrową praktykę rolniczą, płodozmian i tak dalej. Także mówię, opracowaliśmy definicję drobnego rolnika, która powinna być punktem wyjścia dla tych, którzy to prawo tworzą. To są nasze podstawowe takie uwagi. Dziękuję bardzo.